Witajcie, tutaj pan Ciacho, to znaczy co? Fozi, dokładnie. Tutaj Fozi. Oczywiście w skinie pana Ciacho, bo czemu nie? Dzisiaj zagramy sobie parkour w Fortnite. Ostatnio graliśmy w Minecrafcie, to teraz w Fortnite. Cieszycie się? Bo ja, ja tak niezbyt. Możecie mi zostawić łapkę w górę, jak chcecie, żebym ten, żeby mi dobrze poszło, to zostawcie łapkę w górę. Jak zostawicie łapkę w górę, to zrobię fikołka. Zostawcie teraz, właśnie w tym momencie. Już. No to fikołek. I lecimy. Y, ogólnie to jest y, parkour, lawa to podłoga, znaczy, co? Podłoga to lawa. No dobrze, no dobrze, no dobrze. No. Oczywiście, Fozi świetny parkurowiec. Mhm, no, świetnie się zapowiada. No, jak, jak widzicie, to coś chyba nie zostawiliście tej łapki w górę, coś tak czuję. Co, coś chyba kręcicie z tą łapką. Nie wiem, a, albo jej nie zostawiliście, albo może jeszcze komentarz musicie napisać, może wtedy mi się uda. Dobra, piszcie komentarz, ja poczekam. No, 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 no. Już, już. Dobra, skacz. No, no i od razu się udało. O, no. A i coś jednak chyba suba nie ma. Coś czuję, że sub, skrybuj to jest tam na czerwono. Dobra, teraz zostawcie subskrypcję jeszcze. Już? Mam nadzieję, że już. Kurczę. No, coś kręcicie z tymi subami. Może jeszcze w dzwoneczek musicie walnąć. No. Dzwonek jeszcze kliknijcie, to mi się uda. Już? Kliknęliście? No, no i się udało, no. No i widzicie, i od razu mi się udało. Jak wy to zrobiliście, to o. To już wygrałem wszystko. T- teraz zobaczycie, że wszystko wygram. No, znaczy no. Teraz to nie? Tutaj tak. I już do końca mapy lecimy. W ogóle nie wiem, ile ta mapa ma leveli, ale wiem, że tam sześć znam, co nie? Bo już kiedyś sobie przechodziłem z znajomymi tą mapę. Tam. Więc no. Aczkolwiek, no, na trzecim levelu się zatrzymywałem. A dalej to kojarzę te levele tylko stąd, że ich obserwowałem. Spektatowałem ich, jak grają. Tak za oknem im stałem i patrzyłem na nich. Dokładnie. Tak było, nie zmyślam.
No, super. Nawet sp- moja spacja mnie chyba nie lubi. Naprawdę, no. Kurczę. Nie wiem, wy zobaczcie, bo mm, czy ta łapka w górę na pewno zostawiona, bo coś tak, no. Może się okazać, że jednak nie. A wiecie, jak nie zostawicie łapki w górę, to mi się tutaj nie uda. A chyba chcemy wszyscy, żeby mi się udało. Nie! No, super Fozi, świetnie wymiatasz. Nie wiem, chyba musicie drugi komentarz napisać. Chyba tak, a ja chyba muszę wam wtedy serduszko zostawić. Pamiętajcie, daję serduszka pod praktycznie wszystkimi komentarzami pod moimi filmami. W zasadzie to nieważne, co napiszecie, możecie liczyć u mnie na serduszko. Tak się odwdzięczam, co nie? Bo algorytm YouTube'a wykrywa komentarze, wykrywa aktywność, później poleca moje filmy. No to tam serduszko i ten. Oczywiście czytam te wszystkie komentarze, to nie, nie tylko serduszkuję. Na niektóre też odpowiadam. Daję nawet autografy, możecie się spytać Lwa Martina. On dostał kiedyś autograf. I to w dodatku tak odręcznie pisany. Znaczy odręcznie pisany, no taką czcionką. No i super, wam powiem, że ten etap to chyba najtrudniejszy etap na tym poziomie, a może i na całej mapie. Bo tam trzeba idealnie na drzwi tak skoczyć, żeby się nie zsunąć, tylko żeby na nich stanąć. No i no, jak się domyślacie, ja tego nie potrafię. No. Więc no. Będzie ciekawie. Jak grałem tam właśnie, wspominałem wcześniej, jak grałem ze znajomymi, to mniej więcej na tym poziomie kończyłem. Czy no na trzeci, ale na tym poziomie spędzałem jakieś pół godziny, bo doskakiwałem tam, ale no właśnie na te drzwi nie umiałem. Ale ogólnie wiem, że tam y, koło tych opon, koło tego płotu tam o, to jest taki ślepy punkt trochę. W pewnym miejscu po prostu się nie umiera. No ale na prawo co nie cała mapa działa. Tam w tym jednym miejscu coś nie teges. No to wiecie. Chociaż nie jestem pewien, czy później na mapie też coś tam nie działało.
Bo trzeba było tam praktycznie po ścianach chyba skakać, po takich wystających fragmentach, ale z racji, że ta mapa już trochę ma lat, znaczy nie wiem czy lat, ale rozumiecie, już nie jest najnowsza, to tam w międzyczasie się hitboxy pozmieniały i to co było kanciaste, o widzicie, tam można sobie stanąć. Znaczy no nie wszędzie, no ale tam w jednym miejscu. No hitboxy się trochę pozmieniały i z kanciastych, na których można było stanąć, zmieniły się na mniejsze i w dodatku okrągłe, z których się zsuwasz. No więc, no cóż. Tam to chyba był szósty level czy coś takiego. Więc to. Ale ogólnie mapę polecam sobie zagrać samemu u góry. Macie oczywiście kod. A i pamiętam jak z Najozem. Kojarzycie Najoza, on tam mi komentuje filmy i nagrał kiedyś ze mną odcinek. To właśnie ten Najos, jak z nim tutaj grałem, to jak dotarłem właśnie tam na pierwszym poziomie do dalekiego momentu, no ale tam się z tym męczyłem wtedy dwadzieścia minut z pierwszym poziomem, to jak tam dotarłem praktycznie do tych drzwi i już prawie sobie waypointa, czy tam spawn pointa, czy jak to tam się nazywa, zostawiłem, to on wtedy wziął i mnie zabił z kilofa. Jak ja się wtedy na niego wkurzyłem, to nie do opisania. Wow. A w ogóle raz to przyjąłem tylko dlatego, że tą antenę mia-, miałem między nogami i jakoś mi się udało. No, Fozi, pięknie skaczesz, pięknie, po prostu Fozi, jesteś świetny. Ile ten filmik trwa? siedem minut, czyli jeszcze przez około piętnaście minut będę się z tym męczyć. No, no to miłego oglądania. Nie no, jak już nie będę mieć o czym gadać, a długo mi to będzie zajmować, to pewnie wam zrobię jakiś timelapse. Ale na razie jeszcze spróbujmy przejść to po staremu. Zwłaszcza, że już tutaj dochodzę bez problemu, no to... Znaczy bez problemu, no wiadomo, no tam umieram jeszcze. No, ale mniej więcej na tych belkach to już tam doskakuję jakoś bez większego wysiłku. Znaczy oczywiście czasami spadam z pierwszego samochodu, no ale to wiadomo. Ogólnie zauważyłem, że ja mam to do siebie, że na odcinkach albo ciągle coś gadam bez sensu, albo właśnie się skupiam na grze i przez trzy minuty jest takie milczenie, co nie jest kopę kobla, tam się kopie kobl, a ja tak kurczę po prostu pół godziny patrzenia na niszczący się cobblestone. Właściwie to stone, bo cobble to no w kopalniach, a cobble to już jest ten postawiony przez gracza. No, chyba tam lawa spadnie na wodę. W ogóle jak to jest, że jak Jak chyba e, woda zaleje kawałek lawy, to się robi cobblestone. Jak zaleje źródło lawy, to się robi obsydian. A nieważne chyba w jaki sposób lawa zaleje wodę, to się robi stone. Nie, czy to też tylko źródło się robi stone? A te inne części wody to w sumie nie wiem, czy coś robi, czy wyparowują, czy co. Czy to wtedy jakoś wzajemnie na siebie oddziałuje? I to się lawa wtedy zmienia? Nie wiem. No. Yy, no, jak widzicie, moje umiejętności parkurowca są dosyć mocno ograniczone, zwłaszcza że powiedziałem, że doskakuję już tam, a teraz zacząłem przestać doskakiwać tam. No tak. Wam powiem, że za chwilę to się chyba zacznę cofać, jak tak dalej pójdzie. Po prostu na poprzedni poziom. Teraz nawet nie byłem blisko. Najgorsze jest to, że ja tego nie robię specjalnie. No. Tak jak mówiłem. Nie wiem, no już gorzej teraz chyba być nie może, co nie? Nie no, może być, co najwyżej dojdę na koniec. I tam na samym koniuszku umrę, co nie? Bo tak też bywało. Tak też bywa czasem. No. W ogóle to wam powiem, że gardło już trochę zaczęło mnie boleć od tego gadania. Dobra. I teraz skok nadziei. <gasps> Proszę, Fozi! Zostawię to bez komentarza. Dobra, teraz rozwalamy system. No wam powiem, że chyba rzeczywiście rozwalam system. <laughs> Dobra, tutaj cyk. Cyk, cyk. Cykens. Cykens. Wracamy z powrotem po małym cięciu. Niestety musiałem zrobić jedną rzecz. Uff, jak słyszycie, nawet jestem trochę zadyszany, bo trochę biegłem. No. Ale to już bez większego... Jak to było? Kurczę, słowo mi uciekło. Bez większego znaczenia, o. Dobra. Teraz wracam z nowymi siłami i przechodzę to.
No chyba mi tak zlaguje. Kurczę, całą grę mi nie laguje, teraz akurat zlagowałem. Jak dzisiaj gram cały dzień, tak mi praktycznie w ogóle nie laguje. Znaczy, cały dzień, w sensie po prostu. Nic mi dzisiaj nie lagowało, ani jak grałem, ani żadne elekcje, ani nic. A, tu kurczę. W ogóle e, przypomniały mi się te memy, e, które są w internecie. E, co było e, mój internet na lekcjach i tam taki pudzian i mój internet, kiedy grałem w gry i Najman. No. W ogóle propos Najmana, to w sumie jestem ciekaw, dlaczego Najman albo coś nawet nie zostało wspomniane w młodzieżowym słowu roku. Co nie, w sensie niby to nie jest takie ten, ale no jest Sasin, co nie? Ale no Sasin to chodzi o jednostkę przeliczeniową. No ale Najman to też może być jakiś, nie wiem, przegryw albo, albo coś. Ha. A gdybym spróbował skoczyć tutaj? Tylko, kurczę, no nie, nie da się. Nawet jakbym skoczył tam, to nie mam szans wskoczyć tu. Bo najpierw bym musiał tu, a to auto, co jest tu, by mi to uniemożliwiło. A więc tutaj tak. I tutaj, i chyba tutaj trzeba skakać. A więc jest! Mamy to! Mamy, mamy, mamy to. I mniej więcej na tym levelze już, levelu, w sumie nie jestem pewien, ale mniej więcej tutaj już się wykładałem zazwyczaj. Już dalej mi się raczej tak średnio udawało. A grałem w tę mapę chyba dwa, a może nawet trzy razy. W sumie to nie jestem pewien. Wymeldowuję się przed czasem. No dobrze. W ogóle to kurczę, to daily jest już męczące. Czy tam daily. No. Znaczy to nie wiem. Nie wiem, jak inni to potrafią robić. Ale to chyba zależy od przyzwyczajenia. Ja jak nagrywałem raz na pół roku, to, to nie jestem przyzwyczajony. Jak ktoś cały czas daily robi, to już jest przyzwyczajony. Ma taki tryb życia, taki plan dnia, że po prostu już mm, właśnie nie umiałby zaplanować sobie dnia, nie uwzględniając nagrywki. Większość ludzi, znaczy większość tych, którzy nagrywają. Znaczy no wiadomo, dla ludzi, którzy tam robią jakieś krótkie filmy codziennie, ale jakieś krótkie, bez przygotowania, jak na przykład w sumie to trochę ja, no to taki człowiek nawet jak tam od roku czy coś wrzuca codziennie, no to właśnie odejście od tego nie powinno być jakimś wyzwaniem, ale dla kogoś, kto na przykład sobie dziennie na przykład nagrywaniem zajmuje półtora, dwie godziny i jeszcze tam codziennie się musi zastanowić, co na następny dzień zrobić, albo tam jakieś większe projekty, które powstają w tle, to dla takiej osoby odcięcie się od tego, no trochę by zajęło. Pewnie tam by nie wiedział trochę, co ze sobą robić w tym wolnym czasie. Ale to już takie tylko moje przypuszczenie. Chociaż nawet Doknes powiedział, że on jak sobie robi przerwy, to czasami trudno mu później wrócić do tego normalnego, bo człowiek szybko się przyzwyczaja do dobrego. Jak ma dużo wolnego czasu, to się zdąży do tego przyzwyczaić. Szybko. No. I później właśnie trudno wrócić do takiego nagrywania. No bo tam wiadomo, że kurczę, chyba już po mnie. No tam wiadomo, co nie, że już się dzisiaj później tak trochę od, od, od kurczę, słowo mi wypadło z głowy. Odechciewa, o, to słówko, przypomniałem sobie. Dobry jestem, jestem najlepszy. Teraz możecie zostawić lajka. Bo kurczę, coś słabo idzie. Chyba ten wasz lajk jakiś taki... Jakiś taki, chyba nie teges. Chyba musicie sobie zrobić drugie konto, fake konto. Chociaż pewnie niektórzy z was mają nawet więcej niż jedno konto. No i po prostu musicie zalajkować z drugiego konta, no. Nie macie wyboru, no. Inaczej chyba tej gry nie przejdę, widzicie? Tutaj jest taka plogata, nie ma lajka, ja upadam, co nie? Tutaj to jest niezależne ode mnie. Hmm. No. Dobra. Dobra. Kurczę. Dobra. Dobra. I ok, i teraz muszę tu. Nie! Co jest? Nie! A! Dobra, ale widzę, że tam jest ślepy punkt. To sobie zapamiętam, że tam lepiej nie, ale jak już nie mam wyjścia, to można tam skakać.
I no tak, no tak. A to jest najgorsze, jak już tak wygląda, że skoczysz, a to nagle się jakoś tak dziwnie zsuwasz. To jest wtedy najgorzej. Bo wiesz, że w teorii byś to skoczył, tylko kurczę, tak głupie hitboxy. Tak jakieś dziwne. Dobra. Dobra. Y kurczę no. Już. Dobra. I teraz chyba tamto, nie? Bo chyba nie na to, tylko na to. Dobra. No i teraz to już z górki. Dobra. Level czwarty. W sumie to nie jestem pewien, czy najdalej byłem na trzecim, czy na czwartym. Ale prawdopodobnie tam sobie przejdziemy piąty i dalej już... Nie bardzo. No ale jak widzicie, to tutaj chodzi o to, że po prostu masz lód i na lodzie musisz sunąć i przejść to i to jest w sumie trochę wkurzające. No i kurczę, no. No co ja mogę powiedzieć? No myślę, że to już mój koniec. Myślę, że już dalej nie ten mi się nie uda dojść. Kurczę, no coś jest ewidentnie nie tak. Ile ten filmik trwa? osiem minut. Hm. No dobrze. Znaczy, no w międzyczasie oczywiście było cięcie, co nie? Więc on trwa dłużej. Więc jeszcze parę minut i kurczę, będziemy go kończyć. Dobra. Je kończymy ten filmik, jak mi się uda przejść ten poziom. Już jak przejdę ten poziom do piątego, nie zaczynamy i kończymy film. Już tak mówię. Chociaż wy pewnie najlepiej widzicie po długości filmu, co nie? Ja jeszcze nie wiem, a wy już tak. No i widzicie, wy ten filmik dopiero w przyszłości zobaczycie, a już wiecie to, czego ja nie wiem. W, w sensie wcześniej wiecie, a ja nie wiem, a będziecie to później. Taka... No w zasadzie to w sumie to jest racja, że wy w przyszłości wiecie, co się dzieje w przeszłości, ale... Ale to jest przyszłość... Poczekajcie, dla was to jest przyszłość z przeszłości, która jest przeszłością.
Fozi bawi i, i zrobi jakieś dziwne zagadki logiczne, których nikt nie umie rozwiązać. No dobrze. Ale ogólnie to z tego, co widziałem, to tam były jeszcze tylko dwie przeszkody. No to może, może jakoś to zrobimy. I cyk, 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 cyk. Kurczę, to jest, mam wrażenie, najtrudniejsze. Ale dobra, wiecie co? Spróbuję po prostu przy tych pierwszych aż tak nie na boki, co nie? W sensie ja próbuję, jakby wam to powiedzieć, po prostu próbuję ten. A to wystarczy tak lekko tylko, co nie? To wystarczy tak lekko tylko kliknąć, żeby tam pójść, a nie kurczę do samej ściany, bo jak się do samej ściany, to później tak na środek, no to tak troszkę słabo. I dobra, lecimy. No, no, super, brawo, ja w ogóle teraz to bym nie w tę stronę poleciał, co chciałem. No. No w ogóle jak macie czas, to możecie napisać komentarz, jak wam się podoba pan Ciastek, co nie? Bo w ogóle według mnie wszystkie skiny z tego sezonu są całkiem koks. Co nie? Ale Mandaloria i pan Ciastek chyba najlepsze. Chociaż super jest jeszcze ten taki w kapturze. Nie pamiętam, kurczę, jak on się tam nazywa, ale wiecie. Ten taki czarny, co ma tam taką emotkę, co tam kurczę jakieś cienie z niego wylatują i zdejmuje kaptur. No. No to właśnie on. On tam ma chyba jeszcze jakiś zielony styl za wyzwania, czy za coś tam. W sumie nie jestem pewien. Możecie też napisać, jaki macie poziom karnetu w tym sezonie. O ile w ogóle gracie w Fortnite albo w tym sezonie. No. W ogóle teraz są te nagrody za przywracanie kumpli do gier, w sensie prosisz kumpla, żeby ten wrócił do Fortnite'a i za to dostajesz tam darmowy item. Tam jest chyba jak zagra jedną gierkę po długim czasie, to tam dostajesz graffiti za pięć, y, tło muzyczne za dziesięć, dostajesz chyba całkiem spoko zbierak, a za dwadzieścia w ogóle to jakieś epickie malowanie. No ale, ale fajne, co nie? He, kurczę, gdybym miał okazję pominąć jeden level, to właśnie ten. Wiecie co, mali mili? A już nie mam siły do tej gry. Nie wiem, pójdę się napiję do Mestosu albo coś. Wy jak chcecie, to se sami grajcie jakieś parkury. Ja już nie mam siły. No a więc co? Do widzenia, cześć i pa pa.